Dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie w specjalnym wydaniu Faktów i Mitów Farmasi Polska. Jest sobota, dwudziestego siódmego marca. Ja nazywam się Agnieszka Kubiakowska i zapraszam na wydanie specjalne. Zostań koniecznie do końca ze mną. Dlaczego specjalne wydanie? Bo właśnie dziś weszła ulubiona przez wszystkich naszych klientów, przez wszystkich naszych partnerów biznesowych paczka niespodzianka. Co to jest paczka niespodzianka? Pokażę Wam, jak wyglądała ostatnia paczka niespodzianka, którą otrzymałam od Farmasi Polska, jak wyglądały wszystkie gratisy, które otrzymałam do swojego zamówienia.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Słuchajcie, paczka niespodzianka są to pełnowymiarowe, pełnowartościowe kosmetyki, produkty, e, nie jakieś, słuchajcie, zalegające w magazynie gnioty, których nikt nie chce kupić, e, nie produkty, których nie ma w katalogu. To są e, nasze kosmetyki, które otrzymujemy w prezencie za zrobienie zakupów w sklepie Farmasi online. Prościej się, słuchajcie, nie da. Firma Farmasi jest firmą młodą, więc bardzo mocno promuje się i wynagradza swoich klientów, żeby zaistnieć na rynku polskim. I słuchajcie, w dni takie jak te, zamówienia naszych klientów sięgają zenitu. Po prostu każdy na tą paczkę czeka i każdy chce z niej skorzystać. Więc jeżeli Ty również chciałbyś otrzymać taką paczkę niespodziankę, link oczywiście zostawiam w opisie transmisji, w opisie odcinka na YouTubie, możesz sobie swobodnie skorzystać. Paczka podlega wielokrotności. Za każdą wydaną kwotę, którą widzicie teraz dokładnie tutaj, bo ja jej nie pamiętam, bo to się co chwila, słuchajcie, zmienia. Te paczki niespodzianki są bardzo często w naszej firmie. Za każdą wydaną kwotę um, wybierasz sobie tym razem, bo zazwyczaj była to e, jedna, jedyna opcja. Teraz możesz wybrać bramkę numer jeden, numer dwa, numer trzy bądź numer cztery. Sam decydujesz, e, który numerek wybierasz. Oczywiście jest to niespodzianka, więc nie do końca wiemy, co się tam znajduje. Um, więc zapraszam do korzystania. Ulubiona oferta specjalnie dla Was do niedzieli lub tutaj wykrzyknik do wyczerpania zapasów, e, więc nie zastanawiaj się długo, jeżeli e, chcesz e, otrzymać takie prezenty od Farmasi, e, to rób to właśnie teraz. Miłego weekendu, pozdrawiam kochani, pamiętajcie, że dzisiaj śpimy o godzinę krócej.